Siemano graczu, słuchajcie, dzisiaj przed wami zestawienie roku. Gry, które pokazywałem w 2020 zostały zebrane w jedno miejsce, a wybrałem te, które były pobrane przez was największą ilość razy. Są to absolutne hity, więc trzymajcie się dzisiaj wyjątkowo mocno i oglądajcie do końca, bo czeka was tutaj gigantyczne i epickie zestawienie 25 najlepszych gier na telefon tego roku. Lecimy! Ta gra to trochę taka dzika karta, bo wyszła dopiero kilka dni temu i nawet nie miałem okazji jej zaprezentować, ale wiem, po prostu jestem w 100% przekonany, że gdyby wyszła wcześniej, to biłaby rekordy pobrań. Jest to coś, na co każdy z nas czekał już od bardzo, bardzo dawna. Jak tylko Riot Games zapowiedziało wjechanie LoLa na telefon, to każdy z nas zacierał ręce. Długo musieliśmy czekać, ale już jest. Gra potrzebuje paru poprawek, ale ogólnie stworzona jest dobrze, solidnie i wygląda niesamowicie. Jest świetna dla graczy, którzy z LoLem w PC-owym wydaniu nie mieli za wiele wspólnego, czyli na przykład mnie. Oj, będziemy grali, kochani. To ciekawe, bo gry sportowe nie są jakoś mega popularne, ale ten tytuł znalazł się w topce. W sumie to się nie dziwię aż tak mocno, bo oferuje on zarówno profesjonalny symulator piłki nożnej wraz ze wszelkimi ligami, pucharami i masą innych elementów, jak i fajnie, luźno wyglądającą rozgrywkę. Fizyka gry zasługuje na uznanie, na pewno nie uraczymy tutaj 22 Pinoki na murawie, tylko całkiem naturalnie poruszających się zawodników. Oczywiście w miarę możliwości. I na koniec jest jeszcze taki mały element, który mnie jara, to ruch siatki po tym, jak zostanie strzelona bramka. Mała rzecz, a zasługuje na zauważenie, bo też to dodaje coś do imersji. Ten tytuł pokazywałem niedawno, ale jest na tyle świetny, że można powiedzieć, że rozszedł się jak świeże bułeczki. Pełen akcji, akrobacji, parkour otoczony właśnie taką grafiką, jaką widzisz na ekranie, to coś obok czego ciężko jest przejść obojętnie. I ta w pewnym sensie otoczka fabularna, gdzie wcielamy się w streamera na Twitchu, który transmituje swoje wyczyny, jest fajnym dodatkiem, bo możemy mieć dodatkową motywację do tego, by zrobić jeszcze lepsze sztuczki i akrobacje, gdy patrzy na nas coraz mocniej wzrastająca rzesza fanów. Jeśli jeszcze nie grałeś, to polecam. Uwielbiam tą grę. Chyba przez cały rok nie udało mi się spotkać śliczniejszej gry od tej produkcji na telefon. Jest absolutnie fenomenalna pod względem wizualnym. Niemal każdy skrawek planszy mieni się tysiącem kolorów i neonowym blaskiem, a sama rozgrywka jest pełna akcji. Fabuła jest taka, że ciasteczka przejęły kontrolę nad światem i my jako krępy, brodaty wytwór laboratorium mamy za zadanie uratować świat. I robimy to zaiste w ekstremalnie widowiskowym i zręcznościowym stylu. Rozwala mnie za każdym razem to slow motion, które pojawia się, gdy dokonujemy ruchów. Jak dla mnie każdy element tej gry to dzieło sztuki.
Niezwykle pomysłowa ściganka, która pozwala nam doświadczyć wyścigów toczących się z perspektywy podłogi lub blatów kuchennych. Zasiądziemy za kierownicami miniaturowych samochodzików i pościgamy się w ekscytujących rozgrywkach. Na trasach będą pojawiać się różne supermoce, które możesz wykorzystać przeciwko rywalom. Wszystko po to, by zdobyć i utrzymać prowadzenie za wszelką cenę. Nie jest wcale tak łatwo zaliczyć wyścigi, żeby być na najwyższym stopniu podium, co jest bardzo fajne, bo wyzwanie tylko dodaje adrenaliny i angażuje nas w zabawę. Graficznie też tutaj jest ostra rozwałka, nieźle to wygląda, co nie? Nie wiem jak w dłuższej perspektywie, bo nie grałem w ten tytuł jakoś właśnie długo, ale przy pierwszym kontakcie gra prezentuje się widowiskowo. Z tego co mi wspominaliście, to ciężko było uraczyć prawdziwego gracza w rozgrywkach online. Jeśli to się nie zmieniło, to szkoda, bo zabawa tutaj jest na wysokim poziomie. Graficznie i kolorystycznie jest miazga, a do tego dochodzi feeling strzelania i umiejętności specjalne bohaterów. Trochę tej grze zabrakło, by zostać absolutnym hitem, ale i tak wzbudziła duże zainteresowanie wśród graczy. Tutaj nie ma co się dziwić, jest to sandbox podobny do GTA w solidnym wykonaniu, ciężko by gracze się nim nie zainteresowali. Różni się on od konkurencji izometrycznym położeniem kamery, co zmienia trochę postrzeganie rozgrywki. Mamy tutaj bogaty, otwarty świat i pełną swobodę w podejmowaniu aktywności i wykonywaniu zadań. Robisz po prostu co chcesz, ale i tak wszyscy wiemy, że zaczniemy siać mord i zniszczenie. Wcześniej nawet nie zauważyłem, że tak bardzo wam się ta gra spodobała. Wcielamy się tutaj w nekromantę, który próbuje podporządkować sobie całą fantastyczną krainę, prowadząc do boju tytułową hordę kilkudziesięciu ożywieńców. Przygoda niesie nas przez przeróżne tereny, gdzie razem za nami, jak smród po gaciach, ciągnie się nasza zgniła, znaczy się nieumarła armia. Zniszczą oni wszystko, na co wskażemy palcem. Swoją moc nekromanty możemy rozwijać. Gra ma wiele pozytywnych opinii, więc jeśli nie słyszałeś jeszcze o tym tytule, możesz się nim zainteresować właśnie teraz. To jest coś giga. Nie wiem, czy gra obiła się szerokim echem, bo wyszła tak naprawdę nie wiadomo skąd, ale narobiła u nas sporo szumu, bo została pobrana naprawdę wiele razy. Każdy z wypiekami na twarzy instalował tą grę, bo co można było zauważyć na gameplayach, gra wygląda świetnie i oferuje przede wszystkim zapierającą dech, tajemniczą i dostarczającą dreszczyku emocji rozgrywkę, w której bierzemy do ręki wybraną przez siebie broń i lecimy w tango z przeróżnymi kreaturami. Niektóre są naprawdę przepotężne i straszne, wokół panuje głównie ciemność, którą lekko rozświetlają jedynie połyskujące promienie ognia, a my musimy zwinnie przemieszczać się po mapie, by mieć rywali na dystans. Świetna produkcja.
To jest coś, co też pojawiło się znikąd. Gra wzbudziła zainteresowanie poprzez swoją niecodzienną grafikę, która jak na telefony wygląda fenomenalnie. Zabawa jest na tyle otoczona świetnymi animacjami, zmieniającym się otoczeniem i efektami pogodowymi, że nie jest wcale trudno wczuć się w rozgrywkę. Ponadto do naszych uszu dociera fenomenalna oprawa audio, która też robi robotę. Nieźle, bo to wygląda jak pełnoprawny twór na PC albo konsolę, a my śmiało możemy rozegrać to na naszym kieszonkowym komputerze. Jest to gra MMORPG na nasze urządzenia z Androidem, która da nam szeroki wachlarz możliwości przetrwania, przeżywania przygód i organizowania walk. Gramy jako jeden z nielicznych ocalałych i staramy się nie zostać pożywieniem dla krwiożerczych mutantów. Zbudujemy schronienie, wzmocnimy je, zbadamy pustkowia, znajdziemy potężną broń, a także użyjemy różnorakich pojazdów, by poruszać się po wyspie szybciej i efektywniej. Możemy tutaj zanurzyć się w atmosferze zniszczonego świata, który zaprojektowany jest tak, że nasza gamingowa dusza będzie uradowana. Trafiamy tutaj w mroczne, izometryczne przedstawienie oparte o gatunek RPG akcji z elementami hack and slasha. Wiecie, hordy potworów, głębokie lochy, mnóstwo łupów, wielcy bossowie i epicka misja powierzona graczom gwarantują zadowolenie każdego, kto zna i lubi takie tytuły jak Diablo. Spodoba nam się na pewno też wysoka dynamika bitew, którą zapewnia wygodne sterowanie oraz różnorodność ciosów i umiejętności, zarówno tych fizycznych, jak i magicznych. Można tu zmiatać wszystko na swojej drodze, a to samo w sobie jest ogromną frajdą. Nie dziwię się, że spodobał wam się ten tytuł, bo daje on pełną akcji rodem z szybkich i wściekłych rozgrywkę, gdzie przemierzamy z pełną prędkością przed siebie, omijając innych zwyczajnych i Bogu ducha winnych kierowców. Pędzimy tak szybko, bo jednocześnie ścigamy się z innymi szalonymi rajdowcami, którzy też pędzą jak wariaty. Istotne jest tutaj wyczucie auta, nawierzchni oraz dostosowania prędkości, by dojechać jak najszybciej do mety i nie ulec wypadkowi. Ta gra to jest mistrzostwo świata. Powiem wam, że gram w wiele gier i nie przy każdej chcę lub mogę w ogóle zostać na dłużej, ale ten tytuł mnie wciągnął na maksa. Ta pokraczna, chaotyczna i przezabawna walka daje takie wyzwanie i taką radochę, że ciężko przestać brać udział w kolejnych walkach i pokonywać kolejnych rywali na drodze do sławy i chwały. Jest to naprawdę prosta produkcja, która ma jednak w sobie tyle unikatowego charakteru i pomysłowości, że została przez nas okrzyknięta jedną z najlepszych gier roku na naszym kanale. Mega. Powiem wam, że jest to całkiem mało znana gra w naszej telefonowej kategorii podobne do GTA 5, a oferuje jedną z lepszych i lepiej wyglądających rozgrywek, jaką mamy okazję zobaczyć na naszych kieszonkowych ekranach. Świetne bronie, mnóstwo aktywności, spora mapa i fajne pojazdy. A to tylko pierwsze z brzegu skojarzenia, jakie mi się nasuwają, gdy widzę ten tytuł. Warto się nim zainteresować, jeśli lubicie sandboxy.
Jest to jedna z tych gigantycznych gier MMO, która prosto z PC wleciała na ekrany naszych telefonów i rozsadza ich pamięć swoim rozmiarem. Ale musimy być na to przygotowani, bo gra ma jakość i ta jakość objawia się w pobieranych gigabajtach. Jednak jeśli lubisz gatunek MMO i otwarty świat, w którym tak naprawdę bez końca możesz robić niemal wszystko, co ci się podoba, to nawet te kilka gigabajtów więcej nie robi różnicy, bo rozrywki odnajdziesz tutaj na wiele tygodni. Ta gra podbiła wasze serca, bo nie dość, że ma w sobie tak popularny gatunek, jakim jest MOBA, to jeszcze jako bohaterów, którymi sterujemy w grze, mamy postaci prosto z Marvela. I razem z ich specjalnymi cechami i umiejętnościami tworzy się z tego widowisko pełne nowych możliwości i epickich pojedynków. Gry nadal nie ma oficjalnie w Polsce, ale poprzez VPN możecie odszukać ją na innych rynkach. Ja wiem, że wy macie swoje sposoby. W tej produkcji znajdziemy walki robotycznych pojazdów, które w prostych bitwach, które opierają się o znane nam tryby gry, jak deathmatch, będą naparzać się za naszym pośrednictwem. Rozgrywka jest przepiękna, pod względem graficznym jest to po prostu cudo. Stety, niestety, ten tytuł dostępny jest jedynie na systemy iOS. Jest to przecudowna gra online, której rozgrywka jest połączeniem symulatora przetrwania, sandboxa i strzelanek. Twórcy skutecznie urozmaicili tym rozgrywkę, a opakowując ją w tak śliczną oprawę graficzną i różnorodną mapę z biomami, dali nam coś, na co świecą nam się oczy. Rozpoczynamy z minimalnym zestawieniem przedmiotów do eksploracji świata, ale wraz z rozwojem, nauką i starciami z innymi graczami możemy zorganizować najwygodniejszy i najbezpieczniejszy dom, zdobyć zapasy i wszystko, czego potrzebujemy, by przetrwać jak najdłużej. Super produkcja. Wydaje mi się, że ten tytuł jest tak wysoko w tym zestawieniu z tego względu, że oferuje przyjemną dla oka kolorowo-cukierkową oprawę, ale jednocześnie ma wysoką rozdzielczość, która tworzy świetne wizualne widowisko. Tym bardziej, że gra opiera się o wojenne potyczki FPS, które każdy z nas lubi. Feeling strzelania jest tutaj bardzo fajnie wykonany i czujemy, że rzeczywiście strzelamy z broni, a nie z drewnianego kija z lufą. Kolejna gra z nielicznych, które zaliczają się do grona App Store, ale jest prześliczna. Oferuje ona spokojną, ale jednocześnie pełną wrażeń i pełną emocji rozgrywkę, w której będziemy mogli eksplorować zbadane i niezbadane zakątki oceanów. W tym symulatorze możemy doświadczyć przebywania w naturalnym środowisku ogromnych, przepięknych i niebezpiecznych zwierząt i roślin. Wygląda to naprawdę nieziemsko i każdy, kto jest zafascynowany przyrodą, będzie równie zafascynowany tą grą.
Jest to przepiękna, jak i bardzo wymagająca gra azjatyckiego studia. Łączy ona w sobie wiele gatunków, zaczynając od FPS-owej rozwałki na skradankach w stylu Dishonored kończąc. Nasza aktywność w grze będzie pełna akcji, pełna przeróżnych mocy głównej bohaterki, które pozwalają nam tworzyć takie kombosy i eliminować przeciwników na tak wiele sposobów, że można się złapać za głowę. Mistrzostwo świata. Złotą trójkę, słuchajcie, otwiera nam gra, której nie można odebrać piękna, designu i fascynującej rozgrywki, w której mamy okazję usiąść na fotelach najszybszych i najdroższych samochodów świata. Potem, zapinając pasy i łapiąc za kierownicę, staniemy w rywalizacji z wieloma innymi kierowcami. Gra ma wiele trybów, mnóstwo aut i zabawy na wiele, wiele godzin. Jeśli chcesz, to istnieje też darmowa wersja Grid Autosport Online. Numer 2 na naszej liście zajmuje właśnie ten tytuł. Nie ma co się dziwić, bo zaoferował nam taką rozgrywkę, jakiej jest ciężko uraczyć w ogóle na rynku, nie mówiąc już o smartfonach. Gra jest pełna intryg, bacznego obserwowania otoczenia i innych graczy, bo jest to zabawa wieloosobowa. Wśród pasażerów podróży mamy zwyczajnych NPC oraz graczy, którzy próbują się pod nich podszyć. Naszym zadaniem jest wykryć oszustów i wyeliminować ich. To jest taka zabawa w kotka i myszkę, która działa tak fantastycznie na naszą radochę z każdej po prostu rozgrywki, że to szok. Serdecznie polecam. Słuchajcie, a teraz przed wami król tego roku, który został pobrany przez was tysiące, tysiące razy. Jest to przezabawny tytuł, który swoim zamysłem rozgrywki ewidentnie chciał sprawić, by gracze grając wspólnie mogli się trzymać za brzuch, śmiejąc się ze śmiechu. Pełnimy tutaj funkcję nietypowego kuriera, który w równie nietypowy sposób dostarcza swoje przesyłki do klientów. To jest niesamowita sprawa, co się tutaj dzieje. Istne wariactwo, które dodatkowo jest wzbogacane przez jakieś małe glicze, które robią z tego jeszcze większą frajdę i jeszcze większego banana na twarzy. Serdecznie polecam. Gra tego roku, moi drodzy. I to by było na tyle. To były gry roku, które absolutnie rozwaliły system. Branża gier na telefon z roku na rok staje się coraz potężniejsza, a my, mobilni gracze, mamy okazję być w samym środku tej rewolucji. Wbijajcie na kanał po więcej świetnych gier, zostańcie ze mną na kolejny rok, trzymajcie się, do następnego. Yo!